Pierwsze piętro, sto czterdzieści pięć to numer pokoju. No i powolutku oglądamy. Lodóweczka pusta, ale okej, jest chłodna. Tu mamy, wiadomo, na bagaż. T V, lustro, duże łóżko. Chyba, chyba złączone dwa, ale wygląda jak jedno ogromne łóżko. Tam nam się coś nie zapaliło, ale to mniejsza z tym. Tu mamy dwa takie oto fotele. Dobra, nie robię wam żadnych cięć. No. O, mamy coś takiego. Połączone dla wszystkich. No, coś innego. I taki mamy widok z pokoju. A tam ktoś już się gości. No i dobra, łazienka. Tu już widzimy ręczniki, kibelek. Dzień dobry. Tu mamy wannoprysznic. Tu prysznic, tutaj widzę, że ogromna wanna. Także całkiem super. I jeszcze zobaczymy, czy ręczniki pachną. No, neutralny zapach. Ale na pierwszy rzut oka naprawdę wszystko ok. Zaraz po wejściu jeszcze tu mamy taką fajną wnękę. O, zobaczcie, na jakieś tutaj rzeczy. Tu jest, tu możemy sobie coś takiego większego dać, ale mamy też, yy, no, o, tu mamy takie szafeczki, także bardzo fajnie pomyślane. No, wszystko, popatrzcie, wszystko w takim kamieniu. No, naprawdę. To jest fajnie, jak sobie tak przechodzicie właśnie między tutaj pokojami. I tu mamy wyjście od razu. O, o, a my jesteśmy właśnie tam. Tu trzy stateczki, a tu ten główny.
Ok, tutaj mamy jedną saunę suchą, tam mamy parową. Dobra, spróbujemy, zobaczymy, czy dam radę. O kurczę, mega, mega nagrzana. Coś pięknego. Dobra, i pokażę wam mokrą, chociaż mi wszystko zaparuje, ale już przed chwilką patrzyłem. O, jest, wszystko jest, jest super nagrzane, naprawdę. Rewelacja. No i tutaj mamy prysznice i tu gabinety spa. O, żeby nie było. Jesteśmy na trzecim piętrze. Idziemy do sali zabaw. Sala F, jak widzicie. No i co? Wszędzie napisy, że sala zabaw Bambino dla dzieci. Proszę bardzo. Sala konferencyjna F. To tu. Tak wygląda sala zabaw dla dzieci. Co to ma wspólnego? Pomieszanie z poplątaniem. Idziemy na recepcję wyjaśnić sytuację. Tam nic nie ma, tam są już tylko toalety. No zresztą jest yy, informacja. No i dobra, jesteśmy na minus jeden. Pani nas w recepcji poinformowała, że tam to jest nieaktualne. Jakaś grupa dzieci była i tam się bawili. No dobra, no ale powinno zostać to ściągnięte. No, takie coś tutaj jest. Wszystko ładnie uprzątnięte. No patrzcie, no jest tego naprawdę sporo. Znaczy sporo, sporo miejsca, o może tak. Już widzę, że można to było zdecydowanie lepiej zagospodarować, bo jest miejsca dużo.
Hej, jestem tutaj. Oto ja.
No i tu piłeczki. I oliwunia.
Mogę wejść na oczy.
No, widzę, że tu jest jeszcze taka sala. Tu nam się odbije, ale może telefon pokaże. Tak. Tam mamy dwa stoły bilardowe, natomiast jak widzicie, jest zamknięte. Pewnie kluczyk jest w recepcji, ale tak wam pokazuję, że coś takiego też jest.
A tutaj z tego poziomu minus jeden możemy sobie właśnie od razu do garażu podziemnego tutaj wejść. O, właśnie. I takie ładne oto samochodziki przyjechały sobie do hotelu w Kazimierzu. Proszę bardzo. Lambo nawet. A, tu jakaś biedna Tesla. Przyszliśmy sobie właśnie tutaj do patio. O, tam niestety siedzieć nie chcemy, bo jest bardzo głośno. Są jakieś grupy takie. No i wiadomo, jak to grupy. Jeden musi być lepszy od drugiego. Tak zwane figo-fago. Także sobie tutaj siedliśmy na uboczku. No i pani nam przyniosła takie menu. Oliwusiu, dziękuję. No i takie o, różne mamy tutaj smakołyki. Natomiast my jesteśmy już po obiedzie, bo sobie w Kazimierzu tam coś dźwignęliśmy w restauracji. No, więc tak na szybko sobie weźmiemy tylko frycie z batatów. Oliwcia sobie wzięła menu dziecięce, jakiegoś tam hamburgerka, o. No i skosztujemy. Powiemy co i jak. No i bataciki przyszły, już troszkę zjadłem. Tutaj dwa hamburgerki, takie malutkie dla dzieci. I jeszcze dla Małgoni coś ma przyjść, ale na razie pani chyba zapomniała. Właśnie przyszedł grillowany ser halloumi z gruszką i...
Orzeszkami mini.
O właśnie, jakieś orzeszki. No, wygląda to ładnie. Noc za nami. Bardzo fajnie się spało. Super łóżko, naprawdę mega wygodne. Yy, prysznic. Niestety bardzo słaby, bardzo słabe ciśnienie wody jest w prysznicu. Wanna ogromna, to jest, to jest duży plus. Także póki co ok. No i zobaczymy, jak nas przywita śniadanko. Zapowiadają się kolejne dni mega ciepłe, także nic tylko korzystać. O, tam wczoraj sobie wieczorkiem jeszcze siedzieliśmy, coś zjedliśmy, to już widzieliście. Już słychać filiżanki, także.
Dobra, zakończyliśmy śniadanie, ale powiem wam, że nie wiem, kurczę, jakieś rozczarowanie. Wszystko takie jałowe. Wybór jest, oczywiście, wybór jest. Krosanty, nic chrupkości, boczek taki ususzony, żadnej takiej, no nie wiem, kurczę, no. Jeszcze jakbym poszedł na śniadanie głodny, Boże, najedzony, no to okej, ale poszedłem głodny. Ech, no nic, zobaczymy, może jutrzejsze śniadanie będzie lepsze. A teraz sobie zaraz jedziemy do magicznych ogrodów, więc pewnie to będzie kolejny film. Okej, wszystko na gorąco. Przypomniałem sobie jeszcze tak. Nie mamy sejfu w pokoju, co jest dosyć dziwne. Czterogwiazdkowy hotel. Trochę nie przystoi. I jeszcze jedna rzecz co do, co do śniadania. My nigdy nie jemy tej jajecznicy takiej z, wiecie, z tego pojemnika, taką tak zwaną glutownię. Tylko sobie zawsze zamawiamy. No i tym razem chciałem zamówić jajeczniczkę z żółtek, a babeczka do mnie mówi, o, muszę zapytać, czy nie trzeba będzie dopłacić. Myślę, znaczy za co mam dopłacić? No ale dobra. Nie było jej kilka minut. Przychodzi, dziewczyny jednak zrobią tą jajecznicę. No dzięki łaskawcy. No po prostu pierwszy raz sytuacja, żeby ktoś robił w ogóle łaskę, że, że, że zrobi jajecznicę. Ona mi pokazuje, że jest jajecznica w pojemniku. Ja mówię, pani co? To nie jest jajecznica, tylko to są pływające gluty. No. My chcemy jajecznicę suchą, taką fajnie przypieczoną. Ale w ogóle, no inne, inne kelnerki, okej, jed, na jedną po prostu babkę trafiliśmy taką, no. Ona nie powinna nawet towaru w Biedronce y, rozkładać i, i to naprawdę po godzinach, bo no, z taką miną to, to no, szybciej wyjdziecie z tego śniadania niż w ogóle skosztujecie cokolwiek. Słuchajcie, no wróciliśmy do hotelu. Byliśmy w magicznych ogrodach, więc tak jak już wspominałem, następny film to będą magi- magiczne ogrody. Mieliśmy coś zjeść po, po drodze, ale myślimy, kurczę, zobaczymy jak tutaj bufet zorganizowali. dziewięćdziesiąt pięć złotych za osobę, także zaraz pokażemy.
Mam nadzieję, że w dobrym kierunku. Teraz myśleć o tym. Tutaj też tak trochę jest
Okej, już jesteśmy po... O! Córa się nasza przewróciła.
Dobra, słuchajcie, no jeśli chodzi o obiad, o kolację, bardzo, bardzo fajnie. No to, co mogłem, to porobiłem, bo co chwilę ktoś tam podchodził, więc wiecie jak, wiecie, rozumiecie, o co chodzi. Natomiast dzisiaj po prostu fenomenalne mięsko, policzki wołowe. To jest, kurczę, moje odkrycie.
Zobacz.
Nie przypominam sobie, żeby tak mięciutkiego mięsa w ostatnim czasie doznać. Także, no, rewelacja. Eee, napoi oczywiście do obiadu, kolacji nie ma, natomiast były takie, takie, no, jak to się nazywa? Eee, Boże, eee, literatki, tak? Się nazywa?
No po prostu była woda z cytryną.
No, takie wiecie, li...
I herbaty można było sobie zrobić.
tak, herbatę, kawę, no to się nie spotyka, bo przeważnie trzeba sobie wszystkie napoje dokupić, a tu mieliśmy właśnie takie, takie litrowe, że tak powiem, yy, szklane pojemniki. No, kurczę, no, wydaje mi się, że to są literatki, ale, ale może się mylę. Jestem dzisiaj już umordowany. Yy, Z, z dużą ilością cytryny, także naprawdę bardzo fajne. Yy, ciasta, to wszystko, owocki. No naprawdę, no postarali się z tą obiadokolacją, można sobie było jeść do oporu. No my sobie jeszcze dodatkowo zażyczyliśmy frytki, zamiast, bo akurat dzisiaj ziemniaków nie było tam w tym w bufecie. No i za taki duży, naprawdę duży talerz frytek, no to trzy dyszki trzeba było sobie dopłacić. Ale myślę, że warto. A właśnie, jeszcze wam powiem na temat internetu. No to mogę tylko tyle powiedzieć, że nie korzystamy z internetu tutaj hotelowego, bo już dostaję palpitacji serca, jak znowu wyskakuje jakaś strona do logowania, jakieś hasła, inne pierdy. Nie, nie, nie. Już na samą, na, na samą myśl po prostu już jestem zmęczony. Także korzystałem po prostu ze swojego internetu.
Teraz jakby stamtąd.
Dobra, przenieśliśmy się na drugie piętro, pokój dwa pięć dwa. Niestety tam nie szło oddychać. Klima jest niestety chyba zabrudzona, bo jest taki, takie dziwne powietrze zduszone. Zresztą zaraz zejdziemy jeszcze raz, bo mamy teraz dwa pokoje w sumie. Tu zobaczcie, jest o tyle fajnie, że mamy dopływ powietrza, bo otwieramy sobie, proszę, balkonik, nie? No to tam widok to już jest nieistotny. Natomiast zobaczcie, no tu mamy dopływ świeżego powietrza. Tam niestety niby mamy wyjście na to patio, ale to jest cały czas to samo powietrze. To tam otwieracie, ale powietrze jest cały czas to samo zduszone. To się kotłuje jedno i to samo. Nie wiem, jak można mieć takie rozwiązanie. Oni tego dachu w ogóle nie otwierają. Mnie już też zaczyna dusić, no.
Uff, także zobaczymy, czy tu nam się będzie lepiej spało, bo o, mówię, jeśli chodzi o yy, yy, łóżko czy coś, wszystko super. Natomiast powietrze to jest dramat. No dobra, przenosimy. Ja wam zaraz pokażę, o co mi chodzi, bo może nie każdy nadąża. No i teraz jesteśmy w tym naszym starym pokoju, ale już wam pokazuję, o co chodzi. No patrzcie, niby są, nie? Jak okno balkonowe. Wychodzimy. Ale jesteśmy dalej w tym zaduchu. Tu wszystko jest zamknięte. To jest dalej to samo powietrze. Nie ma w ogóle dopływu świeżego powietrza. Zwłaszcza klima jest syfska. Jak widzicie, tutaj wszyscy się tak próbują wietrzyć. Ale mają, chyba, chyba mają w dupie swoje zdrowie. Pokażę wam jeszcze jeden hit, jak wygląda informator hotelowy. Zobaczcie, w jakim to jest stanie. Jak można coś takiego położyć w pokoju? No przecież to jest wstyd. Kończymy nasz trzydniowy pobyt w hotelu Król Kazimierz w, w Kazimierzu Dolnym. Słuchajcie, no, no nie mam dobrych wieści, no, no porażka, no. Ten drugi pokój, co zmieniliśmy, no to okej. Natomiast ciężko mi się skupić na plusach, naprawdę. W drugim dniu to, to śniadanko było lepsze, ten boczek, to wszystko jakoś było po prostu lepsze, ale no nie. Natomiast no, powiem tak, jeżeli już bylibyście w Kazimierzu i chcecie taki hotel z basenem, bo niestety tutaj w pobliżu nic innego nie ma lepszego. Żebyście się w poprzek przestawili, to nie ma. Natomiast nie, za wszelką cenę unikajcie pokoju z widokiem na patio, bo będziecie mieć taki swąd, powietrze będzie stało, a jeżeli jesteście uczuleni, tak jak my, no to sorry. To to nie będzie najprzyjemniejsza noc w waszym życiu. Zresztą zobaczcie, no to już to wszystko wymaga już, kurde, odświeżenia, no. Goście biorą naprawdę za dobę niemało. Tu jakiś naprawdę dusigrosz jest zajebisty. Tylko kasę wziąć, ale żeby coś odświeżyć, odnowić, nie, absolutnie. O, także, no, my już, my już do Kazimierza nie, nie przyjedziemy, bo już wielokrotnie tu byliśmy, także my już tego dylematu nie, mia-, nie mamy. Natomiast jak wy byście chcieli tutaj, no to tak jak mówię, domagajcie się pokoju z widokiem albo tutaj właśnie na, na parking, albo tam chyba jeszcze z drugiej strony, ale nie na patio, bo będzie porażka.